Chyba już tam nadzieja w środku jeł.
Tam jest stypendyści produkują naleśniki. Ja to nie wiedziałem.
Nie, ja nie byłem. A to było
Przychodzę do Was jako Alicja z przyszłości. Pomijając drastyczne obrazy i filmy, nie będę Wam tutaj tego wrzucać, opowiem Wam, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o tamten wieczór. Wróciliśmy z chłopakiem do mieszkania. No i co się okazało? Powiem tak, nie musieliśmy iść do zoo, Zoo przyszło do nas. Co prawda w zminiaturyzowanej formie, ale mniej więcej wyglądało to tak, jak wiecie, są te filmiki i memy, że ktoś jest w hotelu, dzwoni do recepcji i pyta, czy znasz bajkę Tom i Jerry, no to Jerry jest tutaj, <laughs> zabierz Toma ze sobą, jak będziesz przychodzić. To tak mniej więcej było. Wszystko dobrze się skończyło, tak, od razu zaznaczę, po prostu wymieniono nam mieszkanie na inne, na lepsze. Natomiast tak, był Jerry w naszym mieszkaniu. Nigdy w życiu mi się to nie zdarzyło, mojemu chłopakowi też. Ja w tym momencie się z tego śmieję. Natomiast nie było mi do śmiechu, jak słyszałam notorycznie hałas, przez który wiedziałam, że nie zasnę. Bo to mnie strasznie zestresowało i następnego dnia odchorowałam tą migreną przez w zasadzie następne 2 dni. Uroczo. Natomiast samej myszy ja się nie bałam, tak? Ja bałam się tego, że ja nie zasnę, bo coś hałasuje. My nie wiedzieliśmy, co to hałasuje. Natomiast ostatecznie znaleźliśmy mysz. Właściciel wymienił, znaczy właściciel, to była agencja, rozmawialiśmy z panem z agencji, która pośredniczy pomiędzy właścicielami mieszkania wynajmującymi takimi jak my. No i zaoferował nam po prostu od razu lepsze mieszkanie o wyższym standardzie, dużo większe, bo było dwupoziomowe. Ja miałam łóżko jak Celina, nie, jak księżniczka na ziarnku grochu spałam, tak, jak księżniczka na ziarnku grochu, bo miałam 2 materace, bo wzięłam tą główną sypialnię. I powiem Wam, że no, to naprawdę było spoko, tak? Mieliśmy widok na Motławę. Było fajnie, natomiast no słabo, tak? Tutaj zawiodła ekipa sprzątająca z tego względu, że tam mieszkanie po prostu było nieodkurzone. I gdyby ktoś odkurzył to mieszkanie, to z całą pewnością uderzyłby odkurzaczem o metalową pułapkę z myszą w środku i by ją wyjął i nie byłoby całej akcji. Natomiast no, że ktoś nie odkurzył, no to pod moim łóżkiem, centralnie pod poduszkami jakby na podłodze, tam gdzie na łóżku były poduszki, to pod tym na podłodze no, była mysza. <laughs> Natomiast ja mówię, wszystko dobrze się skończyło, jak najbardziej zostało to fajnie rozwiązane. No tutaj prawdopodobnie ta agencja pośrednicząca właśnie pomiędzy właścicielami wynajmującymi nie miała pojęcia o tym, że tak to było. Nie wiem, czy zostawił to właściciel, czy nie. Natomiast na pewno serwis sprzątający zawiódł, bo gdyby posprzątali, to by tą mysz znaleźli. No, że nie posprzątali, no to prawdopodobnie oni musieli zapłacić różnicę pomiędzy naszym mieszkaniem a tym, którym wynajmowaliśmy, a tym, które ostatecznie dostaliśmy, no to tamto drugie było 2 razy droższe. Więc tutaj no, ktoś niestety musiał zapłacić, aczkolwiek no słusznie, bo jakby no, jak można nie odkurzyć nawet mieszkania. No nie. W każdym razie, no tak jak mówię, dobrze się skończyło, było okej, przygoda życia. O północy prawie lataliśmy z walizkami. I chłopak mi pytał, co tym razem sobie wywieźmowałam. Dla niewtajemniczonych to jak jechaliśmy do Poznania, to ja narzekałam bardzo, że nie ma Wersa w naszym pociągu powrotnym i tak marudziłam, że chcę Wersa, że tego Wersa miałam, bo Chcecie, to obejrzyjcie sobie filmy z Poznania o zaklinowanej walizce na dworcu, utkniętej. Bo tak to mniej więcej było, pani po prostu... Jakaś pani chciała otworzyć naszą szafkę swoim kluczem, bo jej się szafki pomyliły i ostatecznie my wracaliśmy pociągiem następnym, bo na swój nie zdążyliśmy, a był to chrobry, mieliśmy własny przedział, bo było mało ludzi w pierwszej klasie, jeszcze był wals. Także chciałam mieć walsa, miałam walsa. W związku z czym mój chłopak do mnie od razu z pytaniem, co żeś sobie pomyślała, <laughs> że coś się nie podobało. Mówię, nie, no nic, no tak, wiesz, no wyjrzałam przez okno i tam przez ten widok słaby, ale ujdzie. I na tym się skończyło. Mój chłopak, wiecie, tak 23:30 leci z walizką i torbą, taki wkurzony, no właśnie się nie skończyło. <laughs> Ale cóż, no miała widok na Motławy, tak salon, mogła sobie podziwiać. To potem zobaczycie w tym i w następnym filmiku, bo trochę ponagrywałam. Także było fajnie. Poza tym reszta wyjazdu minęła nam dość spokojnie, także zapraszam Was dalej do oglądania, już bez większych przygód.
Można nawet go nagrać.
Szczecin przyjechał <laughs> do miasta. Uśmiechnij się.
Informuję, że 11 września w Forum w Gdańsku zobaczymy się na edycji.
Patrz, jak popyla na tych krótkich nóżkach. Ta mewa. No to druga.